Cześć, dzień dobry dziewczyny. Dzisiaj przychodzę do Was z zaproszeniem na warsztaty, które zaplanowałam dwudziestego czwartego sierpnia w Gnieźnie w Rozwojówce, a tematyka warsztatów to Halo, to ja, Twój wewnętrzny głos. I parę słów, trochę bardziej chciałabym Wam przybliżyć, czego możecie się spodziewać w trakcie tych warsztatów, ale oczywiście zanim o tym opowiem bliżej, to kilka słów o sobie, bo nie wszyscy mnie znają. Od dwóch lat jestem w D S F Rental, pracuję jako trener i jako coach i zajmuję się tak naprawdę szkoleniami, warsztatami i procesami rekrutacyjnymi. Od kilku ładnych już lat stałam się przyjaciółką dla samej siebie. I to jest jeden z powodów, dla których zdecydowałam się akurat na taką właśnie tematykę warsztatów, chociaż to nie jedyny powód. Dlatego, że oprócz tego, że sama przez wiele lat doświadczałam wewnętrznego głosu, który niekoniecznie mnie wspierał, a nawet wręcz przeciwnie, to od uczestniczek swoich warsztatów słyszę, że i one mają trudności z współpracą z tym właśnie głosem. Dodatkowo to, co mnie jeszcze skłoniło do tego, żeby zrobić właśnie takie warsztaty, to to, że sama znalazłam swój własny patent, jak sobie radzić z wewnętrznym krytykiem. No, nie będę ukrywała, że to była kwestia jednego warsztatu, bo to był jakiś proces, praca, która trwała i trwa nadal, ale z całą pewnością mogę powiedzieć o korzyściach związanych z taką właśnie pracą, mianowicie w momencie, w którym zaczynamy czy zaprzyjaźniamy się z naszym wewnętrznym głosem, możemy zmienić nie tylko siebie, ale zmienić tak naprawdę wszystko, bo to ma absolutnie wpływ na całe nasze życie i to nie jest teoria, którą wymyśliłam sama, bo zdecydowanie badania pokazują, że jak same dla siebie jesteśmy surowe, to, to wpływa na otoczenie, w którym też funkcjonujemy. Stąd koncepcja właśnie tych warsztatów. O czym warsztaty? O tym, jak pracować nad, nad tym, aby stać się przyjaciółką dla samej siebie, aby stać się dla siebie osobą empatyczną. Czyli od momentu warsztatów tak naprawdę praca nad tym, żeby być miłą dla siebie, nie tylko dla, dla najbliższych, dla przyjaciół, dla, dla kolegów. O tym będzie na warsztatach, jak zaprzyjaźnić się z wewnętrznym głosem, bo trudno jest go wyeliminować, ale można się nauczyć z nim funkcjonować i o tym właśnie opowiem. No i oczywiście o kolejnych krokach w drodze czy na drodze do, do pracy nad, nad tym właśnie tematem, bo warsztaty mogą być, mogą stanowić fundament, dobry pierwszy krok.
Dla kogo warsztaty? Przede wszystkim dla wszystkich dziewczyn, które słyszą ten głos, taki hamujący wewnętrznie, demotywujący, który często doradza, który powoduje brak wiary i brak empatii dla siebie. Dla dziewczyn, które mają już dosyć kłótni z tym wewnętrznym głosem, które pragną to zmienić. Być może dla dziewczyn, które już poczyniły pierwszy krok i podjęły jakieś działania, czy wdrożyły jakieś ćwiczenia, natomiast czują, że jeszcze nie osiągają takich rezultatów, jakie mogłyby osiągnąć. To też jest właśnie dla takich osób. Czego możesz oczekiwać na tych warsztatach? Hmm, oczywiście oprócz, oprócz, oprócz informacji, wiedzy i narzędzi, to za, chcę zapewnić o życzliwej i sympatycznej atmosferze w trakcie wszystkich warsztatów z cyklu Pogaduchy dla Dziewuchy w terenie. Mówiłam, że będzie wiedza, ale będzie też doświadczenie tej wiedzy, czyli krótko mówiąc, przećwiczysz sobie niektóre rozwiązania na pracę z wewnętrznym głosem, ale co najwie-, najważniejsze i co w mojej ocenie stanowi największą wartość, to jest wymiana doświadczeń z innymi uczestnikami, uczestniczkami właściwie warsztatów. Więc jeśli masz ochotę i przestrzeń czasową, to zapraszam dwudziestego czwartego sierpnia. Warsztat potrwa, potrwa dwie godziny, szczegóły będą, już są właściwie na, na fanpage'u Rozwojówki, D S F Szkolenie, ale też na stronie w w w kropka d s f szkolenia kropka p l. To co, no mam nadzieję, że będziesz. Do zobaczenia.